Cześć, z tej strony K trzy myd. Witam Was w drugim parcie poradnika odnośnie serwera Bukkit. <clears throat> Dzisiaj pokażę Wam ten program do kierowania serwerem. A więc tak, wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową. Wchodzimy na stronę Bukkita główną, bukkit kropka org i w wyszukiwarce wpisujemy M C server G U I i szukamy tutaj o właśnie tego, y, bardzo sympatyczna buźka rozpoznawalna, admin M C server G U I dziewięć siedem. Otwieramy. Przechodzimy na pierwszą stronę postu i przechodzimy do zakładki Download M C Server G U I. Zapisz. Zapiszmy w naszym serwerowym mm, folderze. Zapisujemy. Nam się to ściąga. Mm, już się ściągnęło, ok. To możemy zamknąć. Otwieramy i jest on tutaj. Wypakujmy go do folderu. O, właściwie potrzebne nam jest tylko to. Dlatego wrzucimy tutaj, a to i to można usunąć. Dobrze, otwieramy teraz ten nasz mm, plik, program i mamy tutaj kilka zakładek. Przechodzimy do najważniejszej, czyli do configuration. I teraz tak, tutaj mm, server jar file. Tutaj powinno Wam się wybrać od razu wasz, na, y, wersja waszego Bukkita. Jak widzicie, to jest tu. Jeżeli Wam się nie wybrało, wchodzicie w browse i po prostu tutaj szukacie tego. To jest to. Open. OK. <clears throat> Tak. Tutaj mamy pamięć, jaką przeznaczamy, a jaką mamy przeznaczyć dla serwera. Ja, zależy, to wszystko zależne ilość pamięci od ilości, od maksymalnej ilości graczy, jaka będzie na serwerze. Ja zostawię sobie na jeden giga, nie potrzebuję więcej. E, dalej. Server Properties. Allow Flight, tak. Allow Nether nie, Online Mode nie i P V P tak, Whitelist nie. To jest to, co ustawialiśmy tutaj w tym serwer, plik Properties.
No ale jedźmy dalej. View distance, no to też tam ustawialiśmy max players pięć, server I P i teraz bardzo ważna sprawa. Odznaczamy use proxy. I w tym momencie tutaj do server I P kopiujemy to I P z Hamachi i wklejamy je tu. kontrol V. Server nie ruszamy. Spawn, spawn animals, spawn monsters. To jak, jak tam chcecie. Yy, tak. No i save. To już nie ma nic więcej. Tutaj kolejna zakładka backup, task, web interface i theme, czyli wygląd. Szczerze powiedziawszy, nie używam tutaj tego, tylko po prostu jak gram ze znajomymi, to po każdym skończeniu gry robię backup taki, że po prostu kopiuję tutaj folder, zawartość folderu i przekopiuję sobie w inne miejsce i mam to, jakby coś się stało. Tutaj użyłem tylko tej zakładki, no i main window. Ok, więc przechodzimy do main window. No i właściwie możemy już odpalić nasz serwer. Ruszył, jak widzicie, tutaj ładuje się tutaj ładuje się, ładują się pluginy, ponieważ wgrałem już sobie kilka pluginów. Za chwilę Wam je pokażę i opowiem o nich, ale najpierw otwórzmy Minecrafta. Powiększę sobie okienko. Otwórzmy Minecrafta. Mm, ale się to wolno loguje. Halo. O, okej, wreszcie wszedł. Multiplayer. No i możemy dodać nasz serwer, albo możemy no, dodać. Ustawmy sobie tutaj jakoś i adres serwera, czyli to. I done. Ja już tutaj ok, jest i join. Aha. Odrodziliśmy się gdzieś w wodzie. Wejdźmy na ląd. Mhm. I tak. Działa wszystko, jak widzicie. Mamy, widzę, game moda. No to zacznijmy może z pluginami. To możemy sobie zminimalizować. Otwórzmy sobie tutaj ten folder. I tak, plugins.
I change, och, na bok, super. Change game mode to jest nic innego jak po prostu wpisujemy komendę, y, klikamy T lub y, po prostu dajemy tutaj slash, czyli znak zapytania i wpisujemy game mode, G M. Mój teraz game mode został zmieniony, teraz normalnie mogę niszczyć, jak sobie zmienię jeszcze raz, to mogę latać. No, to, to głównie się używa tego pluginu właśnie w takiej, do takiego celu. Tam on to ma jakieś inne opcje, ale to już nie będę się nad nim rozwodził, ponieważ więcej nam nie potrzeba. Jak widzimy, mamy game moda. Dalej, Core Protect. To jest odpowiednik log blocka. E, odpowiednik, ponieważ no niestety um, ludzie czasami mają problem, nie chce działać, baza MySchool. Core Protect nie potrzebuje tego, tak jak log block. E, I zepsują na logi na serwerze, czyli po prostu mamy możliwość sprawdzenia, kto położył dany blok, kto zniszczył dany blok. Yy, Mamy możliwość zrobienia rollbacka, jak w przypadku jakiegoś griefera. Ja Wam tak pokrótce pokażę, na czym polega ten, yy, ten plugin. Więc tak, ogółem wpisujemy C O help. Mamy tutaj wszystko napisane. C O inspect, no czyli to jest właśnie sprawdzanie, kto położył blok, kto zniszczył, C O rollback i rollback to po prostu powracanie terenu jakiegoś griefu, z innych opcji nie korzysta. Pokażę Wam C O inspect. Inspector now enabled, czyli jest włączony. I teraz jak widzicie, mam w ręce dirt. Jak położę go tutaj, wyświetla nam się, że block I D trzy dirt removed by Smile. Kiedy? Jedna setna godziny temu. Możemy także, no to muszę wyłączyć, muszę położyć. Możemy także zobaczyć, kto dany blok położył, klikając po prostu lewym, tak jakbyśmy chcieli zepsuć. Placed by block I D trzy dirt, placed by Smile. No i tak, ok, tutaj jest wszystko napisane. Teraz na przykład rollback. No to załóżmy, że już wyłączymy sobie tego inspektora. Zniszczymy To i rollback. Wpisujemy C O rollback i U, czyli user, użytkownik, dwukropek i na przykład Smile. Teraz T, dwukropek. Oczywiście wiemy, jaki użytkownik, ponieważ wcześniej sobie sprawdziliśmy danym blokiem. Plugin ten nie jest tak rozbudowany jak logblock, ale myślę, że wystarczy. T, time, czas. Wpisujemy na przykład pięć minut, one hour, pięć minut, one day, one hour, one minute. Ja wpiszę sobie powiedzmy dwie minuty, trzy minuty może, bo nie było, nie zniszczyłem tego dalej. I klikamy OK, Enter. Jak widzicie, tutaj nam to wrócił ten kawałek. Inna sytuacja jest w przypadku o, o wziąłem jakiś dziwny kolor. <laughs> W przypadku na przykład ognia. Jak widzimy, jak ja to podpalę, za chwilę tutaj powinno wszystko nam spalić. Włączę sobie od razu tego inspektora. No, gaśnij, gaśnij. To już się spaliło. Ok. Załóżmy, że tu, tutaj były te bloki wełny. Klikamy prawym i jest, że blok I D trzydzieści pięć wool, wełna remove by fire. Tyle, że przed fire jest taki krzyżyk, kratka, nie, nieważne jak to się nazywa. Więc żeby to powrócić, wpisujemy. Jeszcze wyłączę sobie to i wpisujemy rollback user, dwukropek i tutaj właśnie wpisujemy tą gwiazdkę i piszemy fire. Podobnie jest z T N T, z creeperem, z lawą bodajże też. Time powiedzmy cztery minuty i wraca na wełnę, jak widzicie. Następny plugin to, to jest eTeleport. Jest to bardzo fajny, prosty plugin do teleportacji. Głównym jego zadaniem, po prostu główna opcja, jakiej ja używam, to jest T P i nick czyjś. Nick yy, czyjś. Po prostu w tym momencie my teleport, teleportujemy się do tego kogoś. Gdy wpiszemy T P S nick czyjś, ta osoba, teleportujemy tą osobę do nas. Gdy piszemy T P C i koordynaty X, Y, Z, Po prostu teleportuje nas na jakieś dziwne koordynaty. Znaczy no na jakieś dziwne, po prostu teleportuje nas na koordynaty, jakie chcemy. Pięknie, zaraz się zgubiłem. <laughs> O, jest. Spadliśmy gdzieś do oceanu. Dobra, następna, ten to jest, następna komenda to jest T P O C i także, i tutaj nick czyjś i także koordynaty. Aha. I także koordynaty. I w tym momencie teleportujemy osobę, tą, co jej nick podaliśmy na te koordynaty. Kolejna komenda to jest T P all, czyli jak to klikniemy, teleportujemy wszystkich na serwerze do nas. Ok, tyle na dzisiaj. Następnym razem jeszcze Wam pokażę resztę tych pluginów, tych co mam tutaj. No okej, dlatego, dlatego cześć.